Witam Państwa po krótkiej przerwie, po przerwie na serwis informacyjny, a gościem w naszym studio, jak co piątek, jest pani Wanda Szewczyk. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Z kina Pionier. Dowiemy się o aktualnościach, ale zanim o filmach, to kino Pionier ma nowy projektor cyfrowy.
Tak, już widzę, że wieści szybko się rozchodzą. Mamy, jesteśmy, jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego powodu, bo nareszcie w jakiś inny sposób będziemy mogli dobierać filmy, które puszczamy na naszych ekranach. Na razie mamy tylko jeden projektor, bardzo, bardzo piękny, już nie powiem jak drogi, ale bardzo piękny i jest tylko na sali czerwonej, na tej sali historycznej. Na dole, co nie znaczy, że tak całkowicie żegnamy się z taśmą, ponieważ projektory te na taśmę trzydzieści pięć milimetrów pozostaną i na górze, będą asekurowały tamten, jak również i na dole w kiniarni, gdzie w, w planie mamy spotkania z młodzieżą. Jednak młodzieży należy chyba, tak myślę, przybliżać, przybliżać tak to kino, które dawniej bywało w klimacie kiniarni, która jest stylizowana na wzór tych pierwszych spotkań z filmem, gdzie projektor wjeżdżał do kawiarni, czy wwożono go do kawiarni, bo tam były największe skupiska ludzi przecież i tam wyświetlano te pierwsze filmy. Więc taki w kiniarni projektor, jeżeli kiedyś, kiedyś uda nam się znowu nazbierać trochę tych pieniędzy, trochę, ładne trochę, to na pewno i w kiniarni stanie projektor cyfrowy. Ale teraz może nareszcie kino powróci do tych czasów, kiedy było kinem młodzieżowym, kiedy były poranki dla dzieci, bo próbowaliśmy, bardzo byliśmy otwarci, wyświetlaliśmy dla dzieci, zaproponowa-, proponowaliśmy również, rodzice przychodzili, chcieliby chętniej, ale dzieci wolały w momencie, kiedy weszło trzy D, wolały jednak filmy w trzy D, więc i w tej chwili u nas od jutra przez weekend jak na razie, taki jest plan, będą grane filmy dla dzieci, filmy w trzy D, w okularach i na które bardzo serdecznie zapraszam.
Czyli to, co dzieci lubią, prawda? Te wszystkie nowinki technologiczne, pojawia się już nowe kino, okulary, to jest ta atrakcja dodatkowa.
To, co dzieci lubią, tak, tak. Ale filmów dla dzieci chyba jest troszeczkę więcej niż filmów dla dorosłych w trzy D, bo mieć projektor cyfrowy to nie znaczy, że każdy film ogląda się w tych okularach. Po prostu jakość obrazu jest inna. Ekran jest również u nas wymieniony na specjalny srebrny ekran, który daje też inną głębię tego, tego obrazu pokazywanego. W związku z tym komfort oglądania dla oczu jest całkiem inny. A trzy D na razie, na razie będzie, myślę, że, że od czasu do czasu, jeśli coś dobrego trafi się dla dorosłych w trzy D, to również będziemy brać.
Ale ja bardzo cieszę się jednak, że zostanie to kino tradycyjne, taśmowe, bo to jest jednak inny klimat, prawda, seansów.
Ale to nawet chyba by nie pasowało do kina Pionier. Kino Pionier musi, jako najstarsze kino świata, musi tą cząstkę tego najstarszego kina mieć w sobie.
Pozostać, prawda? Absolutnie tak.
Tym bardziej, że przed nami przegląd filmów francuskich, kina francuskiego.
Przegląd, tak, my, my w, w, w ogóle w, w ciągu roku staramy się robić kilka przeglądów, różnych przeglądów. Teraz potem po wakacjach będzie przegląd filmu europejskiego, przedtem był przegląd filmu duńskiego, teraz przegląd filmu francuskiego. Filmy francuskie będą grane od jutra do czwartku przyszłego tygodnia, będą grane w kiniarni, można wykupić albo karnet na wszystkie filmy, albo na filmy pojedyncze, są filmy ulgowe, są, przepraszam, ceny biletów ulgowe, ceny biletów normalne. Także tu każdy dla siebie coś znajdzie. W związku z, z od chwili, kiedy jesteśmy posiadaczami kina, projektora cyfrowego, ceny biletów aż tak bardzo nie wzrosły u nas, także nadal jesteśmy, nadal jesteśmy konkurencyjni i atrakcyjni, tak.
Atrakcyjni. Kino Pionier chyba trudno, żeby nie był konkurencyjny też poprzez repertuar, prawda, który Państwo dobieracie.
No tak, gro filmów europejskich i przy tym chcemy pozostać i musimy pozostać.
Jest niespotykany.
Takie są wymogi przynależności do sieci kin studyjnych, jak i również do Europy Cinema. Także to To zresztą myśmy się chyba przyzwyczaili do tego, że, że inność filmów u nas ma, ma swoją widownię. I tak właśnie od jutra na naszym ekranie już z projektora cyfrowego będzie można zobaczyć wspaniały film Idealne Matki. Idealne Matki jest to film, który oparty na prawdziwym wydarzeniu. Wydarzenie miało miejsce w Australii. Autorka książki miała okazję spotkać się z mężczyzną, który był świadkiem tego, tego wydarzenia, a potem w, w rozmowie, z, kiedy trafiło to do reżyserki, reżyserka wyczuła, że jest to fajny temat, który należałoby pokazać. Idealne matki to nie znaczy, że matki i maleńkie dzieci, to matki dorośli synowie. To jest coś, z czym my tutaj w, w obecnych czasach może w tej chwili bardziej przymrużamy oko, ale jeszcze załóż, zakładam rok, dwa, pięć lat temu było to coś, co należało wytykać palcami i wręcz piętnować. Matki zakochują się w swoich synach nawzajem. Czyli jest to taka relacja dla jednych normalna, bo prawo do miłości ma każdy i w każdym wieku, tym bardziej, że miłość ukazana w tym filmie jest miłością wzajemną. Nie jest to tylko, że jedna strona, jedna strona kocha, a druga, a druga ucieka od tego, nie. I teraz ocena należy tutaj do widzów i do, do tych, którzy będą oglądali o słuszności, czy słuszny wybór, czy należy potępić, czy należy, czy y, można się po prostu z tym zgodzić. Ale to pozostawiam już do, do oceny tym, którzy przyjdą na ten film. Film uważam wspaniały, ukazuje wszystko, ukazuje wszystkie emocje człowieka i, i cały jego charakter, czyli cudownie dobrana obsada aktorska, gdzie aktorzy Potrafią przelać na zewnątrz, wyłonić, wyło-, wyrzucić z siebie to, co w zasadzie w takich sytuacjach, w normalnych zachowaniach każdy człowiek by zachował, zrobił.
Domyślam się też, że film nie daje jednoznacznej odpowiedzi, prawda? Czy to jest sytuacja normalna, akceptowalna, czy nie, tylko zostawia pewnie widzom.
Nie, zostawia, tak, zostawia i każdy, i myślę, że widzowie się podzielą na dwie grupy, jedni będą za, drudzy będą przeciw, ale, ale właśnie na tym polega atrakcyjność naszego kina, że po filmach w naszym kinie należy dyskutować.
To jest jakieś studium, prawda? Mhm.
I to jest przemyśleć, dyskutować, rozmawiać, a nawet wrócić jeszcze raz i upewnić się w słuszności swojego toku myślenia.
Przemyśleć, zastanowić się nad wieloma rzeczami. Także film Idealne matki.
Idealne matki, tak.
Kolejny, Dziewczyna z szafy, pani Wando?
Dziewczyna z szafy. Dziewczyna z szafy jest filmem, który jest, wiem, że grany w naszych, w naszych dużych kinach. Niemniej jednak chcemy też go zagrać, chcemy też go pokazać, bo może ktoś będzie miał ochotę zobaczyć go w bardziej klimatycznych warunkach i takich bliższych, cieplejszych może, bo nie chciałam tu nikomu nic złego powiedzieć. I myślę, że, że jest warty. Nie będę opowiadała treści, bo treść jest też również bardzo, bardzo ciekawa, ale chciałabym przytoczyć tutaj kilka zdań na temat, na temat tego, co reżyser chciał powiedzieć przy, poprzez ten film i jak się na jego temat wypowiadają aktorzy. Więc okazuje się, że film, który, że reżyser mówi, że chciał zrobić film, który ma jakąś wartość, traktując ją czymś ważnym, poważnym, ale rozcieńczony humorem. I to mu się bardzo udało. Co mówi natomiast główny bohater? Nasycony zarówno tre- mądrą treścią, jak i pięknym obrazem oraz muzyką. Taki jest ten film. Ktoś może powiedzieć, że film o miłości, ktoś inny, że o samotności, a dla niego jest to film o wyobraźni, o mocy wyobraźni, o tym, co siedzi w naszych głowach, ale nie możemy o tym mówić, bo czasem nie wypada, bo się boimy. Taka jest wartość tego filmu i tutaj największą zaletą tej, tego filmu jest to, że potrafi wzruszyć, ale i daje nam się pośmiać, że jest to piękna historia o braterskiej miłości i tego filmu nie powinno się oceniać, ale powinno się go przeżyć. I myślę, że, to, że tyle wystarczy i tyle powinno zachęcić do obejrzenia tak pięknego, tak pięknego filmu.
Czyli taki uniwersalny, prawda? Każdy znajdzie, odczyta go dla siebie w właściwy sposób.
Dla każ- tak. Dla każdego, no sama jestem ciekawa, bo nie ma możliwości, nie ma możliwości wcześniejszego obejrzenia filmu przy filmach cyfrowych, bo jest to wszystko wgrywane w projektor, więc nie ma, nie ma takiej opcji, póki nie ma klucza, póki nie przychodzi ta godzina zero, od której można go puszczać, więc tutaj nie ma podglądu.
Pewnie. Myślę, że to już wszystkie filmy pani Wando, prawda?
Znaczy nie, tych filmów jeszcze, jeszcze zagramy w cieniu, tak, i, i Żądzę bankiera, która idzie, będzie wyszła w kiniarni, no i przegląd filmu francuskiego.
Tak, tak, ale... Mhm. Te, te filmy, które miałyśmy omówić i, i w związku z tym też pytanie na koniec dla naszych widzów, bo uważni wiedzieli pewnie, że będzie zadane na koniec.
A tak. Mhm.
Tak, na, który z filmów, który będziemy pokazywali w najbliższym tygodniu, jest oparty na, na podstawie, jest oparty o treść opowiadania, który, opowiadania, które jest odzwierciedleniem zdarzenia, które miało miejsce w rzeczywistości.
W rzeczywistości. Mhm. Zapraszamy Państwa na odpowiedź, oczywiście drogą mailową, na y, mail galaktyka małpa pomerania T V. Czekamy na odpowiedzi od wszystkich Państwa. My tylko jeszcze przypomnimy na koniec chyba Pani Wando, że od jutra
Od jutra gramy w, już z projektora cyfrowego, a przegląd filmów francuskich jest w kiniarni.
przegląd. Mhm. Dziękuję serdecznie, dziękuję za wizytę w naszym studio.
Proszę bardzo.
Gościem była pani Wanda Szewczyk z Kina Pionier. Ja Państwa zapraszam na krótką przerwę i tuż po niej widzimy się z nowym gościem.